Ja wam powiem jedną rzecz, jeśli kochacie swoją mamę, to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba, a jeśli jej nie kochacie, to nie zostawiajcie, no. Zobaczymy, ile osób nie kocha swojej mamy.
O! No jadą za nami! Zawrócili! Jadą! Dobra, na uliczki, na uliczki.
<laughs>
<laughs> Dawaj teraz my ich gonimy.
O.
Witam, dogoniliśmy was, na szczęście.
O kurwa.
No.
Kurwa.
Nie, tam lepiej jest. Kurwa, o nie, nie udało się, pamiętam jak zrobili tak. Witam, podwieźć gdzieś?
Dzień dobry, nie.
Ale impreza. Tam możemy porozmawiać. Jesteśmy z wykształcenia o kurwa. Psychologami.
O, pan kto za nami jest. Ej, bo już 5-0 mamy. <laughs> Witam.
To jest.
Witam, proszę zjechać na pobocze.
Już zjechałem.
Nie, to pan zjeżdża na pobocze.
Nie, to pana, my pana
Proszę zjechać na pobocze.
My pana.
Na pobocze. Na pobocze.
Na pobocze pan zjedzie.
278 potrzebuję 1055 na szpitalu.
Nawet z 10-5-5, kurwa.
Już wsparcie sobie wezwałeś, kurwa. <laughs> Nie, dobra, on jeździ jak pizda. Jedź.
Dobra, robimy 6-0.
On już nie wie, gdzie jesteśmy, nie?
Możliwe, że nie.
No, dobra, będę ci mówił, czy jedzie za nami. Zaraz to skończy się na tym, że to my go gonimy.
Fajnie.
Co się dzieje?
Ej, dobra, bo już 6-0 mamy, wsiadacie?
Dobra, odwieziesz mnie do domu, no. Ja chcę do domu.
No to dawaj.
957 2005, tak?
Tak, tak. Kurwa, miałem taką rymowankę, coś tam o blondynach.
Zaraz.
Czekaj, jak to było. Ej, blondyna.
Chcesz mieć syna?
O! No. O kurwa. O kurwa, komenda mnie cała goni.
10, 50.
Wiesz.
Stoisz.
Hoffman, stój!
Taser, taser, taser. Nie trafiony, stoisz. Stoisz.
O kurwa! <laughs> Dobra, macie mnie, kurwa. 6-1, 6-1.
To jest Hoffman.
Pani Grażynko,
Witam, witam. W czym pomóc?
A, to ja chyba sobie miałem przyjemność już. Odkuwam się.
I am Mr. Grażyna.
Proszę.
to sobie weź już tam Hoffman <laughs> ciuszki i chodź tu, się przebieraj.
Ale ja jestem
Hoffman,
Dobra,
Krystyna.
liczę do trzech.
pani Grażyno Hoffmanowa, zapraszam.
Raz,
Gdzie macie zatrzymanego?
dwa,
1, 2.
trzy!
O Jezu. Słuchaj, mam pomysł, pani Saro.
Nie. Jak pracowałeś w policji, się z tobą nie umówiłam, teraz tym bardziej się z tobą nie umówię. Dobrze, w takim układzie 20-20.
Ale wtedy nie próbowałem. Wtedy nie próbowałem. Słuchaj, pani słucha.
20-20. O, już 21, 21.
Pójdziemy.
22, 22.
A więc tak, patrz, jedziemy na kolację do wykwintnej restauracji <clears throat> na północy Los Santos jest taka restauracja. Tam sobie jemy to, co lubisz. Nie wiem, czy jesz mięso, czy nie jesz mięsa.
Wiem.
No, to sobie weźmiemy jakiegoś steczka albo kaczuszkę. Tak, i do tego jakieś suróweczka albo sałateczka.
Mhm. Mhm.
Steczek taki lekko krwisty, do tego winko, czerwone albo białe.
Mhm.
Nie wiem, które wolisz. Potem spacer po brzegu plaży o zachodzie słońca.
Mhm.
A potem
A potem co? Co potem?
pójdziemy do domu.
Czemu?
No ja do domu pójdę, to do domu pójdziesz, <laughs> się skończy randka.
<laughs>
<laughs> Chyba że chcesz do mojego domu. To możemy iść też potem do mojego domu.
Nie. Nie, ale tylko czekałam, aż się taka <laughs> historia zakończy. Byłam ciekawa, co wymyślisz. Dobra, to co? 22, 22.
To co, kawa, znaczy kolacja i spacer.
Nie, bo ja mam zajasa cały czas i...
No dawaj, po służbie, no. No ale to co to? Nie, to nie żadna randka, jaka randka? To po prostu zwykłe koleżeńskie wyjście.
No ale to nie zmienia faktu, że źle by się czuł.
No to na gofry.
Nie umówię.
Lubisz gofry, wyglądasz na taką, co lubi gofry.
Czekaj, mówisz, sugerujesz, że jestem gruba, czy jak?
Nie, nie. Każdy lubi gofry.
<laughs> Każdy lubi gofry.
No. Na plaży są takie gofry, te sklepy z goframi, to...
No wiem, że są. Jadłam, jadłam.
No to możemy iść tylko na gofry.
Ale nie z tobą. <laughs>
Tylko na gofry możemy iść.
Nie pójdziemy.
Dobra?
Nie pójdziemy.
Czemu nie?
No nie przedłużaj mi, ja chcę jechać na patrol.
No Sara, no proszę.
Wiesz, ile ja tutaj czasu jestem na tej komendzie?
No to jak się zgodzisz na wyjście na gofry, to wtedy możesz wysyłać.
No nie, no zaraz zadzwonię do służb i cię wezwą, no.
No nie, no Sara, no.
I cię wezmą siłą.
No chodź, na gofry albo na lody.
Nie. Dobra.
Dobra, to przyrzeknij na mały paluszek, że na gofry ze mną pójdziesz. Dobra? Nie, nie zabieram jej siłą. Nie, no Sara.
Koniec, do widzenia.
Dobra.
Czekaj, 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 bo zapomniałam ile.
Możemy iść. 15, 15.
15, 15.
Tak. To z Oliwią pójdę na gofry. Jeśli ty nie chcesz.
A szkoda. Bo znam bardzo dobre gofry. Takie z jagodami i bitą śmietaną. Naprawdę są bardzo dobre. I tylko ja wiem, gdzie one są. Reszta nie wie. Przepyszne.
Miłej resocjalizacji.
Byśmy razem jedli gofry, to trzy.
Hoffman, kurwa, wypierdalaj tym śrutem, no.
<laughs> Patrz, ale mam jeszcze inny podjazd. Czekaj.
Jebany gada sam do siebie.
O kurwa, patrz, idzie, idzie, idzie.
<laughs> Kurwa, sam z sobą gada.
No.
Dobra, daję tą litkę.
Podać ci mordo sztuczkę?
No, dawaj.
Patrz. Tylko się lepiej odsuń. No nie gadaj, kurwa.
Ała.
Mówiłem, żebyś się odsunął.
To zostawiamy go.
Tak.
Zakutego mnie zostawiacie? Dobra, dobra.
Nie, odkuj go i wsiadaj.
Zapisuję.
Wysiadasz, Hoffman.
<laughs> Nie, on auto zabierze, debilu!
Został stradowany, więc no.
Wow. Nie no, co wy robicie?
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Gruby, wsiadaj.
Spierdalaj!
Chcesz tam być pewnie, nie?
Kurwa, nie.
To stój, nałożę ci opatrunek.
Wow, bardzo słabo się czuję. Ale ja nie mam jedzenia!
<laughs> Ja ci nie dam jedzenia, bo...
No i Hoffman wysiada z tego auta, celuję ci w głowę.
Ty, bo go tu...
Celuję ci w głowę.
Ale ono jedzie w dół! Nie mogę.
Celuję do ciebie, kurwa, Hoffman, celuję ci, rozumiesz, że celuję?
Ono jedzie w dół! Ono jedzie w dół! Ja nie mogę zahamować!
Celuję do ciebie, rozumiesz? Rozumiesz to?
Oła!
Ła.
Oła!
Stoję do ciebie i wysiadasz z tego auta już. Celuję do ciebie.
Oła!
Celuję do ciebie, Hoffman, wysiadasz.
O, ale co się dzieje?
Celuję do ciebie w głowę, rozumiesz, tyłu, wysiadasz.
Dobra, tylko zjadę trochę niżej, żebym nie spadł.
Wysiadasz w tej chwili!
Już, żebym nie spadł z góry tylko.
Wysiadasz tu!
Dobrze.
Wysiadasz w tej chwili!
No spokojnie, panie.
Odchodzisz na 2 metry.
No spokojnie, panie funkcjonariuszu. Nie, nie, to jest imię, bo ja się słabo czuję. Ła. Nie, ła! Mam ten, ła. No i Umarłem, umarłem.
Co masz? No dobra, spoko. Ła! Ja! Kurwa, moje nogi, ła! Jaki ciężar, kurwa, girę strzałem.
No,
Mineta, amator się wyjebał. <laughs>
Płynę z muzyką jak woda i nie potrzebuję złota.
On leży tam, pa!
Kiedyś było mi wszystko jedno, teraz trafiliśmy w samo sedno. A pamiętam, jak bywało ciężko, nie chcę pamiętać bycia pod kreską. Moje biznes są starsze niż Antek. Nasze